Witam, hej, cześć, dzień dobry, witam na kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Benek. Widzowie, ostatnio przeglądałem sobie różne gierki w Robloxie i trafiłem na gierkę śpiewające brainroty. Musimy to sprawdzić, ta gierka jest no dosyć popularna, staje się popularna w świecie tych brainrotów. Zobaczymy, jak się w to gra, zobaczymy, gram to dosłownie pierwszy raz. No i co, trzymajcie kciuki. Tu jest chyba nasza baza, nie rozumiem tego w ogóle, szczerze widzowie. I tutaj mam jakieś podstawowe jajko, kupiłem. No i co, i my teraz jakby to jajko, okej, czyli tutaj się wykluwa i co będziemy mieli? Gościu, co tam ma? Lari, lari, la, dobra, wyklujemy. Co będziemy mieli? Tung Tunga, który daje... To jak się zbiera pieniądze? Okej, tak się zbiera pieniądze. Jeden dolar na sekundę. No tak słabiutko, ale może kupimy coś kolejnego. Kupimy jeszcze jedno takie jajko. Zobaczymy, jak to, jak to będzie dawało nam pieniądze. Sprawdźmy, co mają inni gracze na serwerze tutaj. Ten gościu chyba nic nie ma ciekawego. Ale to zaraz, to zaraz, bo tutaj wykluwam się jajko. Co tu będzie? Cappuccino. On daje... Uuu, ten jest lepszy, ten jest lepszy, widzowie. Jeszcze to są jakieś rzadkie jajka, mityczne, okej. Legendarne, czyli tak samo jak w stealabrainrot, wiecie, o co chodzi. Dobra, tutaj niech nam nabijają pieniądze, my zobaczymy sobie, co mają inni gracze. Okej, tutaj można tak przejść. O Jezu. Tu się mają jakieś tralalelo, tralala. On ma bardzo dobre te brainroty, wam powiem szczerze. Tepniemy się na wyspę, okej. Mutacje, możemy mutować brainroty jakieś. Potrzebujesz... Okej. A gdzie jest nasz poziom w ogóle? Dobra, zbierzemy sobie kolejne pieniądze. Tutaj jakiś widz. Pozdro, Max. Ale tutaj możemy coś kupić za sto robuxów. Kupimy to jak... Na... Nie, za siedemdziesiąt... Dobra, kupimy jak najbardziej. Zobaczymy, co nam to da w ogóle. Co nam to daje? Na pięć minut jesteśmy jak jakaś tańsza baza jest zmutowana i to nam daje więcej pieniędzy? Chyba nie, nie wiem, co kupiłem, widzowie, wam powiem szczerze. Nie wiem w ogóle, co ja kupiłem. A co jest w sklepie na przykład? Okej, tu możemy sobie odebrać. Możemy kupić szczęście na serwerze. pięćdziesiąt, to jest kupiłem pięćdziesiąt razy większe szczęście. Okej, dobra. Kupiliśmy jakieś jajko teraz rzadkie. Zobaczymy. Ale one się szybko mega wykluwają. To jest spoko, to jest spoko, że nie musimy czekać jak na przykład, nie wiem, w Grow a Garden piętnaście minut na wyklucie jajka. Zobaczmy, co nam wydropi. Daj nam coś dobrego, daj nam coś dobrego. Czy to jest to samo? Ty, no to ładnie, ładne, rzadkie jajko. Jak to jest to samo dosłownie. No nie, no tak nie będzie, widzowie. Potrzebujemy jakiegoś dobrego jajka. Tutaj mamy indeks, ale w indeksie jest mega mało brainrotów ogólnie. Chyba że tutaj są jakieś pustynie, okej. Czyli my jesteśmy teraz jakby na pierwszym levelu tego. Może wbijemy drugi, mamy drugi poziom. O, widzicie drugi? Nie rozumiem tego trybu ogólnie w ogóle, ale jak chcecie oczywiście kolejny odcinek z tego trybu, zostawcie łapkę w górę. Na, będzie trochę lajków, nagramy oczywiście kolejny, kolejny odcinek z tego trybu. Tutaj jest nasz X P, dobra, teraz dopiero to zobaczyłem. Czyli po zbieraniu tych pieniędzy. Kurde, tu jechało jakieś podstawowe diamentowe jajko. To mogło być dobre w sumie, mogliśmy to zebrać. Zwykłe jajko kolejne, nie, rzadkie jajko, kupimy od razu go. Kupimy to jajko od razu. Za sto tysięcy mogę blokować nową wyspę, okej. Wyklujemy to. Garama, o kurde, ten jest już niezły. pięć dolarów na sekundę, dobra. Coraz lepsi jesteśmy, coraz lepsi, coraz bardziej to ogarniamy. Jajko anioła jakieś idzie, ty. A my nie mamy pieniędzy na to. Za pięćset robuxów? Nie dziękuję, nie dziękuję. Musimy wbić trzydziesty poziom, żeby odblokować tę mutację, ale powiem wam, że spoko ten tryb wygląda ogólnie. Zobaczmy, co mają ci inni, inni gracze na serwerze. Tu ma jakieś brainroty, gościu. Co to jest? Okej, dobra, już mamy. Dobra, możemy kupić kolejne jajko, to za tysiąc. Dajcie mi to za tysiąc jajko. Dwa i pół tysiąca.
No nie no, musimy poczekać na to lepsze. Złote rzadkie jajko, złote rzadkie jajko. Dobrze, pięknie, pięknie, pięknie. Zobaczymy, co to nam da. Jakiś widz podszedł. Dobra, wykluło nam się to jajko, zobaczymy. Dobra, kolejne pieniądze zarobione. Czyli ten tryb po prostu jest taki sam jak stealabrainrot, nie? Ale co to daje w ogóle? Chcesz rozbudować działkę, okej. Czyli możemy rozbudować, to rozbudujemy sobie jak najbardziej. pięćset dolarów, będziemy mieli więcej miejsca. Dobra, ten nam napra- naprawdę daje dużo pieniędzy, ten, ten wariacik, ale może jakieś kolejne jajko by poleciało, dobre. To jest taki luźny tryb, bo chyba to nie można stylować jakichś brainrotów, jak na przykład stealabrainrot, wiadomo. Oho, skończyło się. Skończył się lak. Epickie jajko idzie, dobra, niezwykłe. No dawaj, no daj mi coś dobrego z, ten, z tego, coś dobrego. trzydzieści sekund trzeba czekać. Ja nie chcę wiedzieć, ile czekać na to, to najlepsze jajko, trzeba <laughs> czekać, żeby się wykluło. Pewnie jak w tym, w Grow a Garden. U, też dobre idzie. Zwykłe, zwykłe diamentowe, sprawdźmy to. Dobra, no coś tam, coś tam, coś tam zaczynamy grać, nie? Coś tam coraz lepsi jesteśmy. Cappuccino diamentowy, o kurde. piętnaście, dobra, w końcu zaczynamy. I tutaj, to najlepsze jajko nasze. Daj coś dobrego, daj coś dobrego. Ulala, dwadzieścia sekund, co? To kiepskie to było, po co ja to kupowałem? Rzadkie jajko złote, bierzemy. Kurde, nagle epickie idzie. Nagle szło epickie, ale no to wiecie, jak to jest. Szympanzini daj nam trochę kasiorki, ale dobra, już trzy tysiące tak owbijamy. Idzie epickie. Kupimy to epickie jeszcze. A co mi tam? Pasowało przeteleportować się dzisiaj do tego innego świata. O kurde, za dziesięć tysięcy, nie uzbieramy dziesięć tysięcy raczej. No nie, a takie dobre jajko idzie, jakieś pikselowe idzie. To jest ten gościu. Już myślałem, że nam bierze jajka. Dobra, kupiliśmy, otwieramy, daj nam Odina, Odina. Lalka? Co jest za brainrot? piętnaście na sekundę. Dobra, no zaraz będziemy bogaci, zaraz będziemy jeszcze bogaci. Dobra, zbierzemy sobie kolejne rzeczy nasze, pieniądze. Dobra, sprawdźmy. I teraz pasowałoby to jajko za dwadzieścia pięć tysięcy idzie. No nie, no teraz jakby nie mamy pieniędzy. Co to jest to? Dobra, możemy kupić pakiet startowy. Kupujemy pakiet startowy w takim razie. Bierzemy pakiet startowy. Okej. I mamy sto pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, super. Zobaczymy, co nam z tego da. Ciekawego. To się w ogóle opłacało to w ogóle brać. Za pięć milionów? O matko. To sobie poczekamy pięć minut na to jajko. Okej, no, no nic, no musimy po prostu zbierać pieniądze. Nie wiem, co tu można robić ciekawego jeszcze w tym trybie. Chyba po prostu musimy ogarnąć, żebyśmy wbili na drugą wyspę, ale naprawdę tryb zapowiada się mega spoko, ale dziesiąty poziom potrzebujemy, mamy dopiero piąty. Ale gramy w to ile? dziesięć minut w zasadzie? Ja gram w to dziesięć minut, zobaczymy, czy nam się uda wbić do następnego tego. O kurde, ty, bo ja musiałem coś iść zrobić szybko, widzowie, a tu szło jakieś jajko za sto tysięcy. Co jest grane w ogóle? Diamentowe, dobra, wykluwamy to, zobaczmy, co z tego poleci. Ulala, ale czemu tutaj tak mało pieniędzy w ogóle? Co to jest? To jest słabe jak nie wiem. Musimy poczekać na nasze te jajka. Tu będzie, wydaje mi się, że mocno. O, gdzie coś? Nie stać nas, mamy pięćdziesiąt tysięcy tylko, kurde. A takie jajko? Ale to pewnie trzeba czekać i czekać na nie. Musimy jak najszybciej wbić ten dziesiąty poziom, żeby iść na tą drugą wyspę. Tam się nic nie dzieje ciekawego. A co tam jest tam? Co ona ma tam? A nie, dobra, każdy to ma. Nieważne, nieważne jednak. Tung-tungi nasze. Ale widzowie, jak dotrwaliście do tego odcink- do tego momentu i gracie w stealabrainrot, Napiszcie w komentarzu lawaka i dla jednej osoby z komentarzy wylosujemy taką lawakę, jaką się teraz prawdopodobnie wyświetli na ekranie. Jak się wyświetli, będzie Diamond Lawaka, daje chyba czterysta tysięcy na sekundę. Napiszcie w komentarzu i lo- rozlosujemy. My tutaj dajemy do tych dalej brainrotów. Może coś, może coś dobrego nam dropnie w końcu. Pasowałoby, żeby coś dropło. O, tutaj jakiś ziomeczek nas przyszedł. Po co nam to? Cappuccino dostaję od widzów. O kurde, jakie tralelo dostałem. Pozdro! Ten kto dał to Udindinduna, Tung Tunga nie potrzebuje. Dobra, dobra, on jest dobry, też jest dobry. Dzięki widzowie. Tung Tunga nie potrzebujemy, Garamę. pięćdziesiąt dwa na sekundę też, też się przyda jak najbardziej. Oho, idzie pikselowe. Dawaj go. Dobra, mamy je. Ale ciekawe, czy on jest lepszy od płomienistego. dziesięć minut trzeba czekać. Ile to wyklucie tego? Oj, nawet nie stać na wyklucie. Czyli ono jest lepsze jeszcze. Ale dobra, Big W dla widzów. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo dla tej osoby, co mi to dała. Trzeba będzie poczekać, aż się wykluje to pikselowe jajko i będzie chyba można coś działać. Widzowie, jesteśmy po krótkim takim cięciu. Musiałem iść w skrócie, musiałem coś po prostu zrobić. Nasze jajka się już wykluły. Nie było nas może z pięć minut i dostałem od widza takiego jeszcze tralalelo. Naprawdę spoko, wielki brainrot, wiecie o co chodzi. Tutaj zobaczymy. I otwieramy, otwieramy. Krótki taki opening. Zobaczmy, zobaczmy. Daj nam coś dobrego. O, złoty to nie jest taki zły. Złoty jest dobry. I teraz główne danie dzisiejszego wieczoru tak zwane. Daj coś dobrego, daj coś. Mamy takie samo przecież, tylko że większego. Ja nie mogę, daj coś dobrego, no daj coś dobrego, czego nie miałem. O, tego miałem, ale to jest słabe jak barszcz. No nie mogę, no nie mogę, widzowie, no nic nam nie chce dać dobrego. Ale mamy, przynajmniej nie mamy jeszcze dziesiątego levelu. Dobra, zbierzemy to wszystkie te pieniądze. Tutaj widzowie są. Uuu, pan Benka Nikodem. Big pozdro dla ciebie za zostawienie sobie takiego niku. To jest widz. Zobaczmy, jaką widz ma bazę. No i widać, że jest fanem Benka. Po prostu, w skrócie widać to. I on ma tańczących tych, tych, kurdupli. Ukradnij. E, nie będziemy kradli widzowi. Także co widzowie, ja będę kończył odcinek dzisiejszy. Dzięki za oglądanie, dzięki, że byliście. Fajny tryb, tutaj widz przyszedł, Sigma Leon się pożegnać z wami. Co, ja się z wami będę żegnał. Stawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, wbijcie na Discorda, link macie w opisie tutaj. Żegna się z wami kolejny byk, kolejny przyszedł z naszym tralalelo. Dzięki wielkie za oglądanie, życzę wam miłego dnia, hej, cześć, siemanko.